Masz? Tak się chowamy przed deszczem, zjemy arancino albo arancini, już nie pamiętam, czy się tak tutaj mówi. W Rzymie to jest supplicio. Nie, supli. Supli, a knajpa się nazywa Supplicio. Pięknie. Jest naprawdę ekstra. No i jesteśmy schowani, proszę Państwa. Pijemy piwko Messina. Messina, tobie bardziej to podchodzi. Wczoraj piliśmy to i zaraz zobaczę różnicę.
Nie, to mi smakuje bardzo.
Tak na bieżąco.
A tam to było dobre, ale tam jest bardziej.
Tak.
Czekaj, bo miałam wysłać im zdjęcie.
Bo te Moretti mi to niekoniecznie podchodzi. Taki sikacz wydaje mi się.
Ja ci nie piłam chyba.
Nie piłaś? Jak jest włoskie piwo w Polsce, to jest zwykle Moretti.
Nie kojarzę. Coś mi tu moje...
A tu jeszcze zamówiliśmy... O właśnie, jak oni to nazywali? Supli? Nie, supli? Czy nie, arancini.
Nie, arancini.
Tu jest arancini. Co?
Przyjaciółeczka mi tu coś wysłała ładnego.
Ups. <laughs> No życie. Patrz, i też sobie jarają te
Przy jedzeniu.
e-papierosy, nie? Wszyscy tutaj ciągną te... I wiem, że cię kusi, ale daj spokój.
<laughs> Nie, nie, żartuję, teraz się wygłupiam.
Nie, wrócimy, z tego wyjazdu wrócimy zdrowsi.
Teraz się wygłupiam akurat. Mnie kusi rzeczywiście, jak jesteśmy na imprezie, to mnie kusi.
Wiem. Uwaga, Basiula, foteczka. Dobra. I bierzemy się za arancini.
Kiedy jedziemy do Rzymu?
Kiedy jedziemy do Rzymu? Kiedy się umówimy, że jedziemy do Rzymu.
Bo już mam dużą chęć. Kawał mięsa, zobacz.
Prawdziwe mięso, tak. No. Jak w gulaszu angielskim. W gulaszu. Nie no, Barbaro. Ale pycha. Naprawdę.
Wiesz, czego tu brakuje?
Czego?
Groszku.
A tak, w tych rzymskich był, nie?
Mhm.
Chyba tak.
W tych... No wiesz, z tej drugiej strony Sycylii, to się chyba nigdy nie zapamiętam nazwy.
No. Supli.
To tam też było. Nie. Gdzie to...
Knajpa była Supplicio.
Nie, gdzie lecieliśmy na twoje urodziny?
Trapani.
Mhm.
Trapani.
Tam też był groszek.
No. Jeszcze im zrobię fotę. Poczekaj. Uważaj. Dobra.